Elo świry, dostaję mocno na łepetynkę gameplay, zapnijcie ojca i przyjemnego oglądania, jak krzyczę na grę komputerową tak jak tutaj.
Teraz będę leżał jak majonez, kurwa, w wannie. Cheating hello. No kur...
Aha, dobra. Chodź tu, chłopie, wylecz mnie.
Nie no, tak raz do sięgam, no jest po drugiej stronie palety.
I rzucam biurkiem przez okienko, które leci do sąsiada i wydupcam mu w czoło łysemu cymbałowi z trzema klepkami.
Że mnie zjebał tego teraz. No kur... Zjeba... Miałem jedynkę dalej chyba. Kur... Spierdol skillczeki dali, że to jest hit. Dobra, idzie prosto na mnie.
No człowiek zepchałem przez...
Kur... Co on się tepał? Czemu typu kurwa idzie po mnie?
No bo zioma jest spocenie.
Dobra, to cię leczę, kurwa.
<laughs> Zajebiście.
<laughs> Powinno być w sumie tak, że wisisz na haku i ktoś musi jakieś pytanie tam.
Teraz
Czy jest pytanie, musi odpowiedzieć. Kiedy urodził się George Bush i dopiero wtedy możesz go ściągnąć z haka.
to jakiś quiz. Tak. Dobra, on ma cheaty. Reportuj go. Nagram ci, człowieku, telefonem zaraz, kur... powtórkę, przysięgam.
Będzie gameplay, kurwa. Kurwa, jak się wystraszyłem. Cheating, hello. Chyba robię tak. No kurwa.
I leżysz.
I poszło ode mnie. Nie, poszło sobie tylko kurwa wymienić płyn do zżygania. Teraz będę leżał jak majonez, kurwa, w wannie. Chodź do odbytnicy. Rurę zaje... No kurwa, przejdźmy przez to.
No ja mam... Dobra, gierka się zbugowała, w ogóle klapy nie ma, przysięgam. Proszę, zostaw mnie. Widzisz, jak mam tu stąd dupę, mogę ci kurwa dupy.
No kurwa.
Aha, dobra. Możemy stary się wyjechać już, bo to nie ma sensu, tam mnie pierdoli, człowieku.
Tam, to...
Ściągnęli cię jakby co.
No wiem. Przecież nie wiem, co się dzieje. Jakiś kurwa kretin mnie goni. Wydupcaj! Kurwa. O, fajna animacja.
No spoko, kur...
Ja fajnie się oglądałem. Kurwa, jak się wystraszyłem. Co on kurwa robi, ty? Albo on sobie może dwóch typów kurwa wziąć i ja już nie mogę nic zrobić, bo idą po mnie kurwa wszyscy. Kurwa.
Wąchaj tą pierdziawę, człowieku, ale mnie proszę, kur...
<laughs> Czemu ta dupa kurwa sklejona do nóg? Ona się nie buja w ogóle.
Gdzie ty jesteś?
Siema.
Cześć.
Jedziemy spyta. To ona taka szybka!
No, chyba cię widzi. No, to był jakiś no enjoyer.
Dobra, dzięki.
Ty ziomski.
Co? Aha. O. <laughs> Sam się kur...
O.
Aha, będę z Jezusem grał kur... kamień papier nożyce.
To jest, człowieku, ten, Kraków POV, Smoki TP.
Idź tu, chłopie, wylecz mnie.
No co jest?
Esa. O, tu,
Widziałeś jaki play? O kurwa.
No i co to jest?
Kurwa, nienawidzę tego killera. Gordon Ramsay, kurwa. Kurwa, pomocy ktoś. Weź za mnie ktoś przyjmie hita.
Gdzie jesteś?
Cokolwiek. Szybko z tego okna. No kurwa. Nie no kurwa, ta gra jest przyjebana.
Chodź na środek na górę, czy cię już leci? Leczy cię już?
Astra mnie leczy.
No dobra.
Nie no, ta gra jest do sięgam, no jest po drugiej stronie palety.
Dobra.
Może jestem po prostu zbyt fajny, że mi za... Ej, czuję gorąco na podbycie trochę. To śmiesznie musi wyglądać, jak voice aktorzy nagrywają takie. Siedzą przy mikrofonie. A. Nie. Tu nie ma okna? Tu nie ma palety? Tu nie ma okna? Tu jest cokolwiek? Ej, co jest?
Jesteś w jakimś traku, kurna?
Jak nie się ruszać?
Co, dotknąłeś?
Chodź tu. O, siema.
Teraz?
O, elo. Więc no...
Ale Hadikar upadła za to. Jak się z tym czujesz?
Nie wiem, dobrze mi jest aktualnie.
No, robią Deliverance, więc... Za pomocą Deliverance się sam mobilizuję z haka.
Te perki są dosłownie do wyjdu przez okienko. Dobrze jest, co?
Nie wiem, nawet zmutowany stream to kurna.
Ale kurwa, hitbox spierdolić. Dobra, nie gram już w tą grę.